Portalbydgoskiej. Dlaczego wybrano tutaj? Biuro nieczynne. Piątki biuro nieczynne. Co w tej sytuacji?
Al Gustavos, z bliżej nieokreślonego kraju arabskiego.
My czemu nie wchodzimy? A. Ja chciałem wejść. Czemu nie?
Nie możemy wejść, ponieważ dzisiaj biuro jest nieczynne, jak widać tutaj, skoro przyszedł z pieniędzmi do, do, do posłów Platformy i nie może, nie może dokonać interesu. Nie dziwi szejka ostatnia nieudana prywatyzacja polskich stoczni. Teraz już wie, dlaczego stocznie nie zostały sprzedane, skoro podejście posłów Platformy do tematu sprzedaży stoczni jest takie, jak widzimy. Dlatego w zupełności, w zupełności to rozumiem.
Co to to pan?
Zastanawia się, czy podejmować dalsze próby negocjacji z posłami Platformy w sprawie sprzedaży, jednakże ma poważne wątpliwości, czy, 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 czy powinien, powinien to kontynuować. W, da, w, dalszym, w dalszym ciągu nie może zrozumieć zaistniałej sytuacji, że dysponując pieniędzmi na polskie stocznie nie może dokonać transakcji.
Ale ten... Ale... Ale ten... Tam po... A.
Szejk zdecydował się, że w ostateczności uda się do ministra skarbu Aleksandra Grada, bo podejrzewa, że to jest jedyna kompetentna osoba do negocjacji w tym zakresie.